Pierwszy raz w życiu dotkniesz szynki.
No absolutnie. Łe.
Klaudia zdecydowała się przejechać zielonym hurakanem. Witamy w Barcelonie. Przechodzimy dzisiaj na gruby sprzęt. Przy okazji testujemy mikrofon. Co się stało, że nie masz okularów?
Dlaczego mnie razi? Bo mój brat jest na tyle nie, e, po prostu, nie wiem, nie umie pilnować rzeczy i zgubił walizkę i po prostu nie mam okularów do końca wyjazdu.
Tak, jak widzicie, straty są bardzo duże. Znacząco przerastają nasz budżet.
Teraz zapierdalaj.
Klaudia mnie teraz wysyła do McDonalda na zmywak, będę zmywał. Natomiast kto by się tym przejmował, to są tylko rzeczy materialistyczne. My nie jesteśmy z Klaudią w ogóle materialistami. Łuk triumfalny jest zwieńczeniem tego, że znaleźliśmy walizkę wczoraj.
No i walizki, nie mam okularów. Na dzień dzisiejszy mam plan taki, żeby kupić okulary.
Tak.
To jest raz, a dwa, nie wiem, idziemy na spacer.
Kierujemy się w stronę Ocean Clubu, natomiast omijamy dzisiaj główne ulice z tego względu, że są protesty. Przemierzamy Barcelonę wąskimi uliczkami. Trafiliśmy na małą katedrę.
Kościół.
Niestety nie jest to Sagrada Familia, do której prawdopodobnie nie dotrzemy ze względu na protesty. Natomiast idziemy się pomodlić, tak Klaudia? Żeby przeżyć ten dzisiejszy wyjazd do Barcelony.
Idziemy raczej poafirmować.
Tak. Dokładnie, my wyznajemy afirmacje, a jak wiadomo, afirmacje sprawiły, że nasza walizka się znalazła. I jakby ktoś miał wątpliwości, to tylko i wyłącznie dzięki naszym afirmacjom. Tak, gdybyśmy nie afirmowali, to by tak nie było.
Tak.
Ale że afirmacje są potężnym narzędziem, którego dziewięćdziesiąt procent populacji nie rozumie. I co gorsza, Klaudia, powiedz, dlaczego nie stosuje?
Dlaczego nie stosują? Ponieważ myślą, że to jest głupie gadanie i nic nie daje. Cytuję właśnie w tym momencie. To był cytat.
Dokładnie. Także my się udajemy na afirmację do kościołka i widzimy się dalej.
Tak jest. Później.
Możliwe, że pojedziemy takim tuk-tukiem.
Czemu nie? Winiteka.
Właśnie.
Punkt gastronomiczny numer jeden.
Si, si.
Cieszcie się, że nie czujecie tego smrodu z tych serów.
Jesteśmy w sklepie, takim gourmet. Tu są takie rzeczy bardzo wyselekcjonowane, mega wysokiej jakości. Na przykład tutaj macie lemoniadę różaną, bardzo dobrą, no i mega, mega, mega dużo innych rzeczy.
W szczególności frankfurterki austriackie.
Będziemy testować figę kupioną w Villa coś tam, jakiś sklep. Przetrzemy trochę. Mega dobra.
Nie.
Bardzo dobra, bardzo soczysta.
Czyli mięso, gluten, nabiał i alkohol.
Glutenu tam nie masz.
Znajdzie się na pewno w jakiejś hiszpańskiej świni. Dobra, byliśmy w Villa Viniteca. Kupiliśmy dla Klaudii specjalne menu degustacyjne. Które wybierasz? Mm-hmm.
Chorizo.
Degustazione. Konsystencja twarda, delikatnie pikantne, ale ucinasz mi głowę. Wyraziste, minimalnie słone. No i co? Dobre chorizo. Überraschung pakiet numer dwa. Fu, jeszcze raz fu. Przejdziemy jeszcze do sedna sprawy. Kiełbaska Casariera Ordo. To się do degustacji nie nadaje. Szukamy kolejnego.
Łe, to wy kupiliście.
To się w... To się w ogóle nie nadaje do degustacji. O! Coś dla ciebie.
Kupiłam je i są niedobre.
Oliwo. To jest to?
Resztą to
O tak. Hiszpańskie Iberico.
Um.
Klaudia, dla ciebie.
Patrząc, że jakby to była wieprzowa, to by...
Klaudia, które ci najbardziej podeszło?
Żadne.
Jak to? Druga kiełbacha czy oliwki?
Wstyd. Wstyd i tyle. Tak figa.
Czy figa? Klaudia mnie wcześniej oskarżała o zgubienie okularów Gucci, dlatego ja jako dobry brat wchodzę właśnie do najnowszego butiku w Barcelonie. Klaudia, wybierz sobie. Możesz jeszcze dołączyć torebkę, pasek. Co wybierasz?
Tak. Hmm. Wszystko.
Także już jesteśmy kwita, tak?
Nie.
Jak widzicie, Klaudia nie chce okularów Gucci, także nie będzie. Jesteśmy właśnie obok One Ocean Clubu tutaj w porcie w Barcelonie. Nie wiem, dlaczego nie chcą mnie wpuścić, nie wierzą w moją wirtualną kartę członkowską. Także chętnie bym wam pokazał Yacht Club od środka, ale zapomniałem mojej karty członkowskiej.
Prawda.
Zobacz, czy nie masz tu.
Właśnie mamy jeszcze Revoluta.
Może Revoluta akceptują.
Nie wiem, czy słyszeliście o Revolucie, jeżeli nie, to napiszcie nam w komentarzu, bo jest to mega fajna karta, która e, za granicą jak płacicie nią, to nie musicie przewalutowywać, ona automatycznie wam przewalutowywuje i nie ma za to czego?
Prowizji?
Prowizji.
Prowizji. No było.
Dalsze funkcje Revoluta zobaczycie w grudniu.
Arbon, kar.
Także jak będziecie chcieli zakładać konto na Revolucie, piszcie do nas. pięćdziesiąt złotych dostaniecie do każde otwarte konto.
Tak.
Po drodze do La Barcelonety znaleźliśmy lokal z acai bowlem o nazwie La Cala. Wchodzimy. Zamówiliśmy acai bowl, acai base lactose free na dairy free mleku kokosowym. Do tego awotosta i goat cheese toast. Klaudia, czy pijesz polskie espresso?
Piję espresso.
Ale musisz to złapać tak.
Grzane, grzaneczka.
Z kozim serem.
Z kozim serem, gruszką, orzechami włoskimi, szpinakiem i miodem.
Awokado toast z truskawkami.
Acai bowl
Goat cheese. Pycha. Jak oceniasz?
dziesięć na dziesięć.
I to nie tostowy.
Charlotte z kozim serem się nie umywa.
Nie umywa się.
O, idzie demonstracja. Żartowałem.
There you go.
O, uwaga.
Thank you.
Albo tost, ale spójrzcie z tej strony.
Tylko trzeba jajko wyciągnąć.
Degustacja kolejnego awotosta, tym razem w całości. Mmm.
No to no.
To jest to. Najlepszy awotost, jakiego kiedykolwiek jadłem. Klaudia, jak po lunchu?
Bardzo dobrze, brzuszek najedzony, świetnie się czuję.
W końcu zjadłaś coś dobrego?
Tak, w końcu zjadłam coś vegan, friendly, było bardzo dobre. I jest kanapka z kozim serem, jedyna rzecz, której jak dobrze wiecie nie potrafię się pozbyć, ale oprócz tego mega super, mega super.
Także słuchajcie, w międzyczasie po lunchu zadzwonił do mnie Elon Musk zapytać mnie, czy jestem w stanie wytestować jego nowy eksperyment teleportacyjny. Powiedziałem, że oczywiście Elon. I zgadnijcie, z Barcelony przeteleportowaliśmy się do Dubaju. Za nami znajduje się przepiękny Burj Al Arab. Chyba że zmienimy nazwę tego miejsca i nazwiemy go
Burj Ala Gringo.
Burj Al Gringo. Także kierujemy się do tam. Hotel W, ewentualnie International wersja Hotel W.
W.
No i jak zwykle w każdym europejskim mieście otacza nas tona szmelcu.
Szmelc.
Także kierujemy się.
Szmelc na szmelcu. A K A AliExpress.
A od jutra zaczynamy Alko Weekend.
Tak, jutro musimy być podobno o dziewiątej rano na rejsie. W wyniku tego, że są zamieszki na lotnisku, nie na lotnisku, w całym mieście.
Wszędzie.
O- oglądaliśmy przed chwilą Twittera. Jakieś dziesiątki tysięcy ludzi zbiegło się do Barcelony tylko po to, żeby protestować. Nie rozumiem tego, no ale dobra, jaki kraj, taki obyczaj.
Tak, do... Aczkolwiek teraz spójrzcie, jak tu jest pięknie. Takie mini L A.
Dokładnie. Więc za chwilę chyba znowu wytestujemy teleport Elona i przeniesiemy się z Dubaju. Dajcie znać, gdzie przenosimy się następną lokalizację z Dubaju, może Miami. Chociaż w sumie już jesteśmy w Miami. Wszystko zależy od tego, co chcecie widzieć. Jak chcecie widzieć Sopot, to widzicie Sopot. <laughs> Jak chcecie widzieć Miami, to widzicie Miami.
To widzicie Miami.
Jak chcecie widzieć Dubaj, to widzicie Dubaj. Także to jest wszystko wyłącznie w waszych głowach. Gdybyście chcieli w Barcelonie skorzystać z usług Lime, Scooter, Bird, cokolwiek. Po pierwsze, nie znajdziecie takich usług. Po drugie, sytuacja wygląda następująco. Nie wiem, czy widzicie, ale cena za Birda wynosi dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć euro za trzydzieści minut. I jest ich bardzo mało. Przez cały pobyt widzieliśmy może trzy sztuki i przeważnie są przywiązane. Tak jak tu. Zjedliśmy właśnie patatas bravas z ostrygami, z przepięknym widokiem na ocean. Jesteśmy w Dubaju czy w Barcelonie?
Miami.
Klaudia, jak ci smakowały tapasy?
Bardzo dobrze. Nie policzyli mojego wina.
Twoje wino było za fraje?
Tak.
No co ty? Kierujemy się dalej na La Barceloneta, na starą część Barcelony. Czyli tam. Klaudia, którego bierzemy?
Bierzemy tego.
Ferrari?
Ferrari. Ferrari only.
Klaudia zdecydowała się przejechać zielonym hurakanem.
Było zajebiście. Tak szybko jechałam, że nawet nie zdążyliśmy nagrać w środku. <laughs> Ocencie, jak na e, pierwszą jazdę taką szybką furą mi poszło. Komentarz, kolor. Myślałam, że dostanę różowy albo chociaż czarny, ale no niestety dali mi mój znienawidzony kolor, jaki jest zielony.
Next mal.
Next mal. Ja właśnie teraz dodaję na Instagram, jak jechałam, bo Michał mi wysłał. Także ocencie, e, czy dobrze poszło, czy nie.
To. Mówiłem, chcesz widzieć Miami, to widzisz Miami.
No dokładnie.
Dotarłem na koniec deptaka La Barceloneta. Przy okazji znalazłem Klaudię. Znalazła się Klaudia.
Wkraczamy do części imprezowej.
Przed nami znajduje się część dla Klaudii, czyli bardzo imprezowa. Mamy tutaj kilka klubów do wyboru, ale to już opowiem wam specjalistka w tej dziedzinie.
A więc pierwszy z nich to Carpe Diem, czyli Chwytaj Dzień. Dalej mamy
Choco Coco Euro Choco.
Szoku, Szoku, Szoku.
Spróbuj tak złapać kamerę, jakbyś chciała sama nagrywać.
Potem mamy Paczę, w której bardzo prawdopodobne jest to, że dzisiaj wylądujemy.
Tak.
Potem jest Catwalk, Opium.
Zastanawialiśmy się nad tym budynkiem przypominającym wieloryba z Władysławowa. Nie, nie, nie. Wersja exclusive znajduje się we Władysławowie. To może co najmniej aplikować na bycie first copy. Jak to mówią turasy. Dobra, Klaudia, gdzie idziemy? Do Paczy, Opium, Choco Loco Coco, Catwalk czy Carpe Diem?
Clickbaita, że tutaj gram dziś.
Napisał do Klaudii gość z Tindera, że załatwił jej wejściówkę do klubu i będzie dzisiaj grała.
Będę dzisiaj grać w Opium. Wiedziałam, żeby wziąć D J-kę ze sobą, także na pewno się przyda. Widzimy się wieczorem.
Klaudia, rozeznałaś już klub i scenę?
Rozeznałam, już wiem, gdzie gram dzisiaj.
Na której scenie?
Także Opium.
Wybierasz Szoko czy Koko?
<laughs> Spacerujemy w dalszym ciągu po Barcelonie. Dzisiaj mamy za sobą jakieś dziesięć kilometrów. Przed nami znajduje się bardzo ciekawe miejsce. Podobno jedno z większych w Europie. Jest to barcelońskie zoo. Że teraz zastanawiam się nad jedną istotną kwestią. Pytanie brzmi, czy jest sens iść tam i płacić x euro za wejście i oglądać zwierzęta? Czy wystarczy pójść na Plaza de Catalunya i też oglądać zwierzęta, które są naszym pięknym gatunkiem Homo sapiens? Są zwierzętami z natury i nie trzeba płacić za ich oglądanie. Zadajcie sobie to pytanie, czy wolelibyście iść do zoo, płacić i oglądać zwierzęta takie jak tygrys, lew, hipopotam, słoń, żyrafa, czy nawet meksykańska świnia? Czy wolelibyście oglądać za free głupotę ludzką pod tytułem Gatunek Homo sapiens? Dajcie znać w komentarzu.
Comment down below.
Także no, szybka refleksja. Obchodzimy teraz park Ciutadella, bo niestety jest on zamknięty z niewiadomych przyczyn. I dalszym celem naszej podróży jest hotel, szybkie ogarnięcie się, a po szybkim ogarnięciu się kierujemy się do La Pardetta Restaurante na
Kolejny gastronomiczny punkt na
dokładnie, w którym będziemy konsumowali
kolację.
kolację w postaci seafoodu. Także widzimy się prawdopodobnie W seafoodzie. Chyba że po drodze znajdzie nas kolejna <laughs> bardzo wnikliwa refleksja. Zaraz nas posądzicie o bycie aspołecznymi ignorantami i w dodatku jeszcze materialistami.
Taka jest prawda.
Dobra, koniec naszych refleksji, bo nikt nas i tak nie słucha. My, my tak naprawdę te vlogi nagrywamy tylko i wyłącznie dla siebie, bo nam się nudzi.
I nie rozumiem.
Nikt nas nie lubi, nikt nas nie słucha, z nikim nie mamy co rozmawiać.
Nie, że się nudzi, to jest pamiątka dla naszych przyszłych potomków.
Dokładnie.
Il madre la casa del papel.
Przeżyliśmy dzisiejsze zamieszki w Barcelonie. Centralnie w środku zamieszek krzyczałem Katalonia, Katalonia.
Jak nie wierzycie, to spójrzcie na to.
Tak, Klaudia ma ślady. Tak naprawdę poszedłem w ten tłum tylko i wyłącznie ich wyprostować za to, że przez tych debili musiałem siedzieć sześć godzin na lotnisku w poniedziałek. Klaudia też im nawtykała po swojemu.
Było.
Były dymy. Pokazaliśmy im niemiecką siłę aryjskiej czystej rasy. Klaudia też ma sobie coś z Aryjczyk. Idziemy się przebrać i na kolację. Boqueria.
Crema Catalonia here no. No crema Catalonia. No deserve. Taco, but you this you have chicken, it's hot.
Ale mamy jedzenia dużo, bo... L X Y. Jak widzicie, mój <laughs> portfel jest takimi samymi literami insygnowany.
Czy to jest twój nowy brand wprowadzony na hiszpański rynek szmaty do rąk luxury?
Tak, to była moja tajemnica. Właśnie na tym się dorobiłam.
Z Barcelony przenieśliśmy się w dniu dzisiejszym na Krupówki do Zakopanego. Naprawdę to mam sponsoring od Lime'a, prosto od Jeffa Bezosa z Kalifornii.